Kostka jest uśmiechnięty? Jak nie jest? Jak nie jest? Śmieję się do was. Ksiądz Jarek jest uśmiechnięty? Czy ksiądz Jarek czyni dobro? Święty Stanisław też czyni dobro. Czy ksiądz Jarek słucha Pana Boga? Nie słucha? No tak powiedział. Zobaczcie. Święci są dla nas takimi przykładami. Jak mamy realizować w swoim życiu przykazanie miłości Boga i drugiego człowieka. Jak wprowadzać w życie to przykazanie? Zobaczcie, my wszyscy jesteśmy powołani do świętości. Święta Matka Teresa z Kalkuty, taka święta, może ją znacie ze słyszenia i z widzenia z obrazków, mówiła tak: świętość to żaden luksus, ale mój i twój obowiązek. Być świętymi to nasz obowiązek, to żadna łaska. Jeżeli chcemy być w niebie tańczyć, jak śpiewaliście, tak? Śpiewaliście taką piosenkę, że będziemy tańczyć w niebie. Przecież jeżeli nie będziemy świętymi, to nie będziemy tańczyć w niebie. A wszyscy jesteśmy zaproszeni, żeby tańczyć w niebie. Ale wróćmy do świętego Stanisława Kostki. Wiele można mówić.